Witajcie w siwym domku, szarym domku. Zawsze się mylę. Dzisiaj operacja polegająca na montażu tego blatu w tym stole i jak się mi wydawało, że to będzie 5 minut, no to patrzcie, ile tu jest sprzętu. Odkurzacz, szlifierka, no i jeszcze wyrzynarka, szlifierka kątowa. Tutaj są takie ładne, eleganckie fale porobione. One są zrobione celowo, ponieważ ten blat spod spodu ma właśnie takie elementy i już wolałem zrobić tak niż kombinować. No i tutaj jakieś kolanka, korytka, pierdolniki, tu bateria z Ikei. Bardzo fajna bateria, nie polecam, ponieważ standardowe złącza do tej baterii, jakbyście chcieli sobie przedłużyć te kabelki i wymienić po prostu na dłuższe, to one nie pasują. Mało tego, to jest tak skonstruowane, że tutaj ni cholery nie da się tego odkręcić, mimo że teoretycznie jest to nagwintowane. To może trzeba mieć jakiś specjalny klucz kupiony w Ikei. No i jeszcze co? No i jeszcze tutaj, tu jest to oczywiście za blisko ściany zamontowane, będzie trzeba to przedłużać. To jeszcze nie wiem, czy będzie pasowało. No, generalnie operacja na 5 minut, ja już walczę z tym pół dnia. I jeszcze powalczę i najprawdopodobniej skończy się tak, że zabraknie mi jakiejś części. Na przykład tutaj tych przejściówek do tego i przedłużek. Nie zdążę do marketu i tego dzisiaj nie skończę. Ale trzymajcie kciuki, może się uda. Hej!